Witajcie! Dziś opowiem Wam, w jaki sposób spowodować, aby makra przejęły kontrolę nad arkuszem, zanim wejdzie do niego użytkownik. Taka funkcjonalność może nam się przydać, jeżeli chcemy kontrolować wszystkie działania użytkownika, bądź chcemy wykonać coś, zanim zacznie on swoje działania. Zobaczcie, mamy tutaj trzy pliki. Plik test zawiera jeden arkusz, w którym działają kursanci podczas prowadzonych przeze mnie kursów. Zróbmy tutaj jakieś zamieszanie. Zapiszmy sobie arkusz. Wychodzimy, wchodzimy. Oczywiście zamieszanie się zapisało. A teraz spróbujmy drugi arkusz. Wygląda podobnie. Robimy też jakieś działania. Sejwujemy. Zapisało się. Proszę zwrócić uwagę, jest zapisano. Wychodzimy. Wchodzimy ponownie. I arkusz wygląda jak nietknięty. Jak to zostało zrobione? Wyjdźmy od arkusza oryginalnego i zróbmy tak. Po pierwsze skopiujemy sobie ten arkusz do drugiego arkusza. Nadamy temu nowemu arkuszowi nazwę wzór. OK. I ukryjemy arkusz. Nasz plik wygląda tak jak poprzednio. Mamy jeden ukryty arkusz. Teraz w recenzji wejdziemy w chroń skoroszyt. Nadamy hasło jeden, dwa, trzy, OK. jeden, dwa, trzy, OK. Teraz mamy nasz arkusz, który będzie zmieniany przez kursanta. Jeden ukryty arkusz, który jest jego pierwowzorem. Jednocześnie mamy założoną ochronę skoroszytu. Kursant nie może się dostać do ukrytych arkuszy.
Teraz zarejestrujemy nasze makro. Widok, makro, zarejestruj, OK. Co trzeba wykonać, gdy otwierany jest plik? Trzeba po pierwsze odblokować skoroszyt, czyli recenzja broń skoroszyt, hasło jeden, dwa, trzy, OK. Trzeba odkryć arkusz, następnie skasować arkusz, który istnieje, skopiować arkusz, który jest wzorcowy, zmienić jego nazwę i ukryć nasz wzór, a następnie z powrotem nałożyć blokadę. jeden, dwa, trzy. OK. jeden, dwa, trzy. OK. Teraz przechodzimy do widoku, zatrzymujemy rejestrowanie i Alt F jedenaście wchodzimy do naszego makra i do modułu. OK, jak wygląda nasze makro? Proszę, tutaj robimy unprotect, czyli odblokowujemy skoroszyt. Nie ma tutaj zarejestrowanego hasła, gdyż hasła się nie rejestrują. My dodamy sobie tutaj hasło, bo przecież kursant go nie zna. Czyli password dwukropek równa się jeden, dwa, trzy. Następnie pokazujemy wzór, zaznaczamy siódmy arkusz, kasujemy siódmy arkusz, kopiujemy wzór, zmieniamy mu nazwę, to nie jest potrzebne. Chowamy nasz wzór i zakładamy z powrotem hasło na skoroszyt, czyli tutaj też musimy dopisać przecinek password.
Dwukropek równa się jeden, dwa, trzy. Dobrze, zobaczmy, czy nasze makro zadziała. Sejwujemy. Przechodzimy tutaj, robimy miszmasz. OK. Puszczamy makro. Uruchom. O, mamy niepożądany efekt, czyli arkusz pyta nas, czy chcemy usunąć arkusz. W tym momencie się godzimy. Widać, że reszta działa dobrze, czyli jeszcze musimy zadbać o brak informowania. Dodamy to na początku. Application kropka display alerts równa się false i analogicznie na końcu uruchomimy z powrotem informowanie, czyli true. Zasejwujmy, zrobimy lekkie zamieszanie, puścimy makro. O, zobaczcie, wszystko wróciło do pierwotnego porządku. I co teraz musimy zrobić, żeby to się wykonało automatycznie? Musimy wejść tutaj, w ten skoroszyt. Tutaj mamy workbook i jest procedura open. Czyli w momencie, w którym otwierany jest nasz plik, co się ma wykonać? Ma się wykonać to, co sobie skopiujemy stąd. Zasejwuj, zamknij, zasejwuj i próbujemy. Zamykamy nasz plik. Wchodzimy w niego. Robimy operację.
Sejwujemy, wychodzimy, wchodzimy ponownie. Jest, jak oryginalny. Postępując zgodnie z tą procedurą, będziecie w stanie uruchomić dowolne aktywności arkusza przed uruchomieniem go przez użytkownika. Arkusz będzie mógł wysłać Wam na przykład informację poprzez maila, że arkusz jest uruchamiany. Będzie też w stanie kontrolować wszystkie działania użytkownika i ewentualnie poprawiać jego błędy. Życzę Wam wielu ciekawych pomysłów na wykorzystanie tej funkcjonalności. I jak zawsze zapraszam do kontaktu na adres konrad kropka pogoc małpa i t c h kropka p l. Cześć!